Witam wszystkich. Ostatnio odbył się turniej cztery na cztery, który wygrał Big Clan, w którym brało udział parę polskich klanów. Wszystkie, yy, wygraną możecie zobaczyć sobie tutaj, wygrany mecz. Oczywiście pod warunkiem, że macie już, jesteście w stanie otworzyć e, poprzednią wersję, bo weszła aktualnie Polska, e, o której zaraz omówię. Jeżeli chodzi o turniej cztery na cztery, cały turniej był transmitowany też na Twitchu. Można było zgarnąć kod, wśród tych kodów jest kod e, na Sandboxa. Akuratnie kod został zgarnięty. Następne kody w sumie z okazji tego, że weszła Polska, będą rozdawane na e, najbliższym weekendowym streamie. Zresztą też możecie zobaczyć moją grę Polski. Była transmitowana wczoraj, jak już od razu weszła. E, <laughs> jak ją oceniam, jak się nią grało, możecie zobaczyć wszystkie jednostki. Nawet ciekawostkę, e, czy z husarii można przejść do ułanów. Chociaż pewnie niektórzy o tym już, już wiedzą. Też dziękuję, że byliście bardzo licznie na tym, e, na Twitchu. A teraz do głównego odcinka. Dzisiaj się skupię na omówieniu, co się zmieniło, co nowego. Czyli ogólnie, no, na ostatnim patchu. Jak wszyscy wiedzą, dodali Polskę, cztery na dziesięć według mnie. Eee, no i niby ulepszyli system gry, tak? Znaczy, no, na pewno jest to, że jest pingowanie. To jest bardzo duży, bardzo duże, bardzo duża zmiana. Zmienili też grafikę, według mnie na minus, mi się przynajmniej gorzej gra. A przynajmniej jest mi trudniej, co też możecie zobaczyć my na tym, na tym Twitchu, że, znaczy streamie, że nie zauważyłem rybek, po prostu ich nie widziałem. Ale tego bywa. Co do balansu gry, zmienili H P Warriorów o pięć y, życia. Niby nie dużo, wydaje mi się, że no to już teraz procarze będą też często grywani. Bulwarki dwadzieścia pięć procent szybciej się budują, zarobisty pomysł, bardzo fajne. Ostatnio grałem, nawet nie wiedziałem, że się budują szybciej i jest to efektywne, to trzeba przyznać. E, workerzy z Europy zbierają więcej kamienia. To jest też ciekawe. I, że, i żywności. Farmy się budują szybciej, e, łódki pływają szybciej. Niedużo, ale na pewno to zmieni. W Azji podobnie i to jest też dobre, bo no te farmy jednak jak przechodzisz do Jerki, to one tak, znaczy jak przechodzisz do epoki żelaza, to one trochę spowalniały, a przyspieszenie da duży, dużo zmieni. I nawet odczuwa się to, że jest bardziej płynnie się gra wtedy. No mamy wschodnią, przepraszam, zachodnią Europę. Eee, no i co, też mamy młyn szybciej. Trebusz jest tańszy, mniej kosztuje drewna, co jest według mnie dobre, bo był bardzo drogi w porównaniu do Onagera. Onager jest droższy oraz ma mniejszy zasięg. Uważam, że mniejszy zasięg jak najbardziej, droższy jak najbardziej. Czy to będzie go, czy to też to blokuje? Nie, dalej będą grywane, ale będą troszeczkę bardziej wymagały lepszej ekonomii, może tak.
E, wschodnia Europa, no to tylko mamy yy, te młyny, że tak powiem. Czy też można powiedzieć farmy, szybciej się robią. Tak, o. Teraz mamy zachodnią Azję. No i to jest ten dom, ta, dom z ptactwem, że tak powiem. Szybciej się buduje oraz mameluki mają zwiększony pancerz i bardzo dobrze, bo już jednostki piechoty miały lepszy pancerz niż te mameluki. A mameluki właśnie powinny być no w miarę pancerne. Uważam, że powinny się na taką pancerz jak piechota i uważam, że to jest dobra zmiana. Aczkolwiek mameluków i tak za dużo nie zobaczymy. Będzie ich mniej więcej tyle co teraz. Raczej nie widzę, żeby to wpłynęło na jakąś, na balans gry, więc się tego nie spodziewam. Wschodnia Azja, no też mamy ptactwo. Hand Cannon, bardzo potężna jednostka. No i ma zmniejszony zasięg minimalny oraz maksymalny. Hmm. Uważam, że to na pewno się zmieni. To znaczy, to zmieni grę tymi. Znaczy nie wiem, czy zmieni. No dalej niektórzy będą grali. Na drużynówkach rzadko spotykana jednostka, ale w dużej grupie ona robi zamęt. Pojedynczo ona jest słaba, ale w grupie ona jest naprawdę potężna. Chociaż można je wymikrować. To trzeba przyznać. Eee, Speargrad Price. Eee, Springgrad. Nie pamiętam, co za jednostka była. Chwila. Minimal attack distance. Construction speed. Szybciej się robi. Minimalny atak zmniejszony z pięćdziesięciu do czterdziestu. O, pa, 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 pa. A, to jest chyba hatchet, jak dobrze kojarzę. To zdaje się będzie chyba hatchet, o ile dobrze kojarzę. Hatchet, tak? U nas na polskiej. O, minimalna zmiana. Praktycznie jest to, że buduje się szybciej, to będzie duży plus. No a poza tym to, to nie odczujecie tej zmiany. To ma być szczery. E, Rocket Cannon. Eee, celność, czyli trzydzieści sześć procent szansy, że nie trafi, tak? A raz będzie e, ten, szybciej się budowało. No i dobrze, bo jednak te budynki oblężnicze za wolno się budowały. To te zmiany, że się budują szybciej, są fajne. No, mniejsze obrażenia, czy to, że mniej trafia. No jak możesz tego w krótszym czasie zrobić więcej, to jest spoko, ale one zajmują też limit i to jest minus. I to też, też Battleship zajmuje większy limit populacji. Nie wiem, jaki zajmował teraz, ale ponoć ma zajmować pięć. Według mnie no to jest też dużo. <laughs> Dla mnie powinien zajmować cztery dalej. To akurat tej zmiany trochę nie rozumiem. Nie wiem, czemu przy tym jest list, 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 list. Może przez to, że to jest tak ten...
Eee, I tutaj mamy Industarkę, nie wiem, czemu tu jest Abstract, tak, nie. Abstract? Country? Nie wiem, czemu tak jest, ale samochodzik pancerny, szybciej się robi. Dla mnie okej, spoko, może będzie częściej grany, bo ja go rzadko używałem, aczkolwiek niektórzy gracze często go używali. No i damage zwiększony do dwudziestu. No i to już to tak się zastanawiam, czy to jest ok. Bo jednak jeżeli on będzie mógł chodzić niszczyć wieżyczki, to może być nowa meta. Już widzę, że bo to jest tak, jak są wieżyczki, są budynki, które mogą niszczyć wieżyczki, no to to jest pogrom. Tak jak motorki mogły kiedyś niszczyć wieżyczki, to to była masakra. Wjeżdżało ci to na ekonomię, nie miałeś jak chłopów pochować, bo nie mogłeś przed chłopa, nie mogłeś uciec, ani schować do wieżyczki, bo wieżyczka padała. No to była masakra wtedy, pamiętam. Jak to zmienili, to teraz motorkami się ciężej gra, już nie są taką metą, ale dalej są przyjemne. Eee... To nie wiem, co to jest za jednostka, to muszę przyznać szczerze. Ale też zmienili czas, pewnie w grze bym zobaczył. No i to jest ważna zmiana motorków. Motorków zmieniałem zasięg i uważam, że to bardzo zaboli motorki, bo one ten zasięg to dużo im dawało. Zmienienie niby dwadzieścia, ale to zmieni dużo w grze. Tej zmiany, że budynki, uważam, że nie powinni tego zmieniać, bo one i tak już większe budynków i jerki prawie nie ruszały. Więc taka zmiana jest beznadziejna, a i tak wieżyczki motorki bardzo kontrolowały. To, że będzie z osiemnastu do dwa, że będą pudłowały, no to jest taka mała zmiana, że tego nie odczujecie. Motorek strzela karabinkiem kilkanaście pocisków naraz, no nie zauważycie tego, że to może dwa procent mniej celne. No i to prędkość sto dwadzieścia na sto dziesięć. To już będzie można odczuć, jednak zaletą motorków była duża ich prędkość. Zmienianie motorków nie uważam, żeby to był dobry ruch. To, to ja uważam, że sto dwadzieścia to było bardzo fajne, bo <clears throat> teraz przy sto dziesięć się będę zastanawiał, czy je robić. Mniejszy zasięg i mniejsza prędkość. No muszę powiedzieć z innymi jednostkami. To tak, to, to, ta zmiana tak nie za bardzo mi się podoba. No ogólnie to jest nerf, tak? To jest nerf. Fajne jest to, że cud teraz ma pięć tysięcy życia. Uważam, że to jest bardzo fajne, bo nieraz miałem tak, że zabrakło troszkę życia cudowi, a dawanie mu więcej życia to jest dobra rzecz. No i torpedy, torpedowce pływają szybciej. Też uważam, że to jest dobre, bo one były za wolne, jak na takie małe stateczki. Żołnierz może być z muszkietu oraz grenadiera z... rekrutowany w barakach. Troszeczkę nie rozumiem tego, ale chyba tak to tłumaczę. To jest bardziej techniczne, tak? Um, turecki mortal, czyli moździerz.
Zwiększamy obrażenia ze stu trzydziestu do stu sześćdziesięciu oraz bardziej, bardziej celny. I tak uważam, że jest useless. <laughs> Za dużo populacji je po prostu. Lepiej turec-, tureckie te wieżyczki się op-, opłaca. E, chiński F T siedemnaście będzie atakował co pięć sekund zamiast co sześć. No to jest buff, ale i tak rzadko się tym gra, bo jak się idzie w Chiny, to się przeważnie robi drugą jerkę i w drugiej jerki robi się czołgi, bo są po prostu silniejsze. Przynajmniej ja rzadko w pierwszej jerce robię chińskie czołgi, bo szkoda surowców. Lepiej przejść w tym czasie do drugiej jerki, bo to, to jednak troszeczkę trwa to odblokowywanie. To jest największy minus. A jak już odblokuję na przykład ruskie i brytyjskie, to po co wydawać surowce na te i tracić czas, jak już mogę rekrutować czołgi. To jest takie, ja tak podchodzę. Może ktoś ma inne poglądy. Niemcy dużo, w Niemcach zmienili dużo, to muszę przyznać, że ta zmiana w Niemcach uważam, że jest na plus, bo Niemcy są już teraz niegrywalne prawie, a tu mamy boom. Pantery mają, e, większe obrażenia ze stu do stu trzydziestu, to jest bardzo fajne. E, mniej H P o sto. Okej. No i będą bardziej celniejsze. Czy to ta zmiana zmieni? No może Pantery będą bardziej grywalne, bo teraz było troszeczkę już useless po tych wszystkich jednostkach one były... One nie wyróżniały się za bardzo, kosztują, nie są najtańszymi czołgami. E, Messerschmitty kosztują taniej i robią się szybciej. To jest też dobre, bo z dwóch i pół minuty teraz się robią, e, dwie minuty. No i kosztują taniej. I to tak trzeba przyznać, że jak się chciało robić na przykład na podwójnej populacji Messerschmitty, to to strasznie dużo zżerało surowców. I jakoś super opne nie było. Mimo to jest może mała zmiana, ale uważam, że <laughs> gracze to odczują. I to jest dobra zmiana. E, Goliath Operation, czyli ten Goliath, e, niemiecki. Praktycznie dawno go nie widziałem. Z trzech minut do dwóch minut, e, czas produkcji. Oraz jest też tańszy. Uważam, że też dobrze, bo no, to jest druga jerkowa, rzadko spotykane. No i teraz dla mnie ciekawostka, bo tu są miotacze płomieni. Ja ich praktycznie w grze prawie że nie widzę. I tu oni akurat nie zmienili im prędkość z czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu, bo faktycznie ich minusem była prędkość. Coś mogło podejść i wybić i uciec. No taka była prawda. Oraz zmienili atak z pięciu do trzech sekund. I tak naprawdę, żeby się powiedzieć, czy to jest dobre, czy nie, muszę... Przepraszam, muszę to sprawdzić, bo nie jestem pewien. E, jeszcze Kolosa zmienili. Atak z ośmiu do pięciu sekund. Czyli to jest buff Kolosa, ale z Kolosem jest taki problem, że jak go przegrywasz, to go nie budujesz. Bądźmy szczerzy, że <laughs> no, ktoś, kto jest atakowany, to nie ma czasu budowania Kolosa. Przeważnie atakuje go drużyna, która ma przewagę na mapie, która wygrywa.
Jest to bardziej gwóźdź do trumny. No, aczkolwiek Kolos zwykle nie robił za dużej różnicy na polu bitwy. Przynajmniej ja nie odczułem. Może znowu będę go widział. Byłoby fajnie móc je zobaczyć z powrotem. No i jeszcze w Japonii zmienili. Eee, Mortale atak z ośmiu do siedmiu sekund, bardzo dobrze, bo na lądzie te jednostki o, są też, mają fajny zasięg, są pocieszne, ale nie wykierują gry. Fugo jest tańsze i też uważam, że bardzo dobrze, że Fugo jest tańsze, ponieważ no, Fugo się szybko robi i bardzo mocno się, znaczy bardzo często brakuje surowców przy nim, po prostu jak się spamuje Fugo, to brakuje surowców. To jest też logiczne, żeby ludzie nie spamowali za dużo, ale mimo wszystko często jest tak, że wysyłasz te, nie wiem, dziesięć, a później nagle się okazuje, że już nie masz nic z surowców. To za dużo to nie zmieni, ale może będzie parę więcej, będzie fajniej. Uważam, że to jest dobra zmiana. E, G M Bombardier e, to jest tak, zmniejszenie, nie, zwiększenie H P, no okej, spoko, był dość, nie był jakiś tankowy. Oraz e, zwiększyli zasięg na jednym tankowaniu, że tak powiem, czyli przez sto dwadzieścia sekund będzie się unosił w powietrzu, co jest dobre, bo Japończycy do tej pory mieli, słynęli z tego, że ich samoloty, jak miałeś gigantyczną mapę, to one z jednego końca na drugą koniec mapy nie przylecą. Zakładam, że po tej zmianie też nie, no ale to pozwoli podlecieć na wroga, obrać cel jakiś tam, jak już jest nad tą bazą, bo czasami było tak, że się wysłało je, one akurat nie dolatywały na swoją granicę, jak się tylko zmieniło target, że na przykład zamiast tego budynku za ten obok, no to czasami było tak, że on już musiał wracać, bo to już zmieniło mu target, zmieniło mu trajektorię i to było głupie. Ja przynajmniej miałem takie na początku, jak one wyszły, miałem takie sytuacje. Uważam, że to jest głupie. No i też torpeda, obrażenia torpedy zmniejszyli. Hmm. Nie, czekaj, zwiększyli z czterystu dwudziestu do pięciuset. Okej, spoko, torpedy i tak trzeba umieć strzelić, więc to też jest fajna zmiana. No i jeszcze te kamikaze są tańsze. Uważam, że też jest to fajne, ponieważ kamikaze są bardzo pocieszne, a też można je skontrować, więc to nie jest tak, że to te zmiany bardzo... One tak, nie zrobią, nie z... Znaczy no Japonia będzie trochę może mocniejsza, na pewno, bo ma to są wszystkie buffy, ale one nie zrobią, że Japonia będzie bardzo O P, a będzie się na pewno nią przyjemnie grało. Ja przynajmniej tak uważam tą zmianę. Niemcy też uważam, że te zmiany są na plus jak najbardziej. No Chiny na plus, Ros tutaj, Turcja na plus, Rosja na plus. E... No te motorki, one i tak dostały ostatnio ogromnego nerfa, dalej nerfienie, uważam, że spowoduje, że nie będą grane. No, no jeszcze jeden nerf i już ja ich nie będę robił, bo to jest tak teraz na granicy. Praktycznie się zastanawiałem, czy bym je zrobił. Może bym je zrobił na przetestowanie, ale to jest słabe. Tutaj e... Howitzer. Co to jest Howitzer? Aż chyba na szybko sprawdzę.
Tu, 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 tu. Pa, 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 pa. Haubica. A, haubica. Na haubica się szybciej robi. Howitzer. Spoko. Uważam, że dobrze, chociaż ja uważam, że też armaty z średniowiecza też powinny się szybciej robić, ponieważ często jest tak, że gracz przychodzi do jerki, robi jakieś jednostki i ludzie nie mają czym się bronić, bo nikt nie robi tych, znaczy mało kto robi te haubice czy też armaty ze średniowiecza, a jednak one potrafią wybronić. No i ogólnie coś zrobili z Warriorami. Czy to zmieni układ jeden na jeden? Trzeba czasu zobaczyć, jak to będzie. Okej, dziękuję za oglądanie. Życzę powodzenia. Cześć.